Cześć, dzień dobry. Moim i waszym gościem jest Szymon Czerwinski z Polskiej Kiełbasy.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat sezonowości, bo jesteś specjalistą od sezonowości lokalu gastronomicznego. Nie, nie oszukujmy się. Sopot, Monte Cassino, sezonowy lokal. Z czym się mierzą restauratorzy?
Och, jest bardzo wiele zmiennych, y, które powoduje, że no to jest, myślę, że czasami o wiele cięższe prowadzenie gastronomii niż całorocznej. Przede wszystkim e, pracownicy, których każdy chciałby mieć stały team i osoby, które są z nami cały czas, bo nie trzeba ich szkolić, bo wiedzą, na czym polega praca, wiedzą, czy- jakie są oczekiwania e, konceptu, czy jakie mamy standardy przyjęte. Mm, Też sezonowość ma ten minus, że tak w Sopocie mamy bardzo wielu gości, więc też często pracownicy no niestety szukają lokali czy miejsc pracy, gdzie jest mniejszy ruch, gdzie można za podobną pensję po prostu, no, no wiadomo, pracować mniej, już nie chciałem tego mówić, ale, ale lżej, że tak powiem.
Popracować mniej. <laughs> Tak.
E, pogoda. Pogoda często potrafi zniszczyć całe przygotowania do sezonu. W tym roku maj, czerwiec nie dowiózł. Możemy mieć super przygotowani do sezonu, a jeżeli pogoda nie dowiezie, wtedy goście po prostu nie przyjadą. Więc jest bardzo wiele takich no, nieoczekiwanych y, czy zmiennych, na których ja jako właściciel e, Polskiej Kiełbasy zupełnie nie mam wpływu. Chociażbym tam serce na stół wyjął, a staram się zawsze je wyjmować.
Jeżeli chodzi o e, pracowników sezonowych, dlatego że na, e, w komentarzach pod, pod filmami Akademii Gastronomii, e, tak jak i na szkoleniach w Akademii Gastronomii, bardzo często z-, mierzymy się z tym, że dla wielu restauratorów, dla wielu menadżerów, dla wielu szefów kuchni sezonowość i zatrudnienie przed sezonem pracownika to, to jest, nie wiem, to niemal graniczy z cudem z kilku względów. Pierwszy wzgląd, o którym ja chcę oficjalnie i powiedzieć, to jest coś, na co się totalnie nie zgadzamy, a mianowicie to jest oszukiwanie pracowników. To jest taki syndrom sztokholmski pod tytułem pracuję dla mojego oprawcy, bo mi za trzy miesiące już nie zapłacił. Mierzysz się z tym? Spotykasz takich ludzi?
Wiesz co, no dla mnie to zupełnie jest y, coś, co mi się w głowie nie mieści, bo ja zawsze, e, i to każdy mój pracownik może potwierdzić, były, obecny, e, u mnie zawsze wynagrodzenie dla pracowników było i jest na pierwszym miejscu. Ja wielokrotnie, nawet, nawet, nawet otwierając kiełbaskę w Sopocie, kiedy już swoje karty kredytowe wy-, wyczyściłem, <laughs> aby ruszyć z tym konceptem, to sam im wziąłem na złotówki, zawsze płaciłem pracownikom i dla mnie, no mi to się nie, nie mieści w głowie w ogóle, że można pracownikowi nie zapłacić, tym bardziej, że on swoją pracę przychodzi, wykonuje, e, no i na, na, na coś się um-, umówiliśmy, więc ja się temu totalnie sprzeciwiam i też, e, uważam, że pracownicy nie powinni wspierać czy pracować dla tych prac-, pracodawców, którzy im na przykład no, nie płacą.
Mhm. Mhm.
Ja też no, nie, nie obcinam z wynagrodzenia jak-, jakichś kar finansowych, e, wręcz przeciwnie, no, my premiujemy za dobre weekendy poza pracą, pracownicy dostają premię.
Mhm.
E, ja staram się dbać o, o mo-, o mój zespół jak tylko potrafię, bo no ja też jestem jego, jego częścią, wiesz, czy kupowanie jakiejś tam kawy, czy krasantów, czy czegoś na początek dnia, aby było miło, przyjemnie, bo czasami takie drobne rzeczy potrafią zrobić robotę, bo tak naprawdę umówmy się, że w gastronomii płacimy wszyscy w miarę podobnie, e, i często, to zresztą nawet jak byłem u Was na szkoleniu menadżera gastronomii, o tym mówiliśmy, że, e, często nie pensja determinuje o tym, czy pracownik chce być w pracy, czy nie, tylko bardzo wiele innych, e, zmiennych.
Tak. Zrobić robotę. Tak.
I ja staram się tą wiedzę też wy-, u siebie wykorzystywać po, w szkoleniu z Tobą, żeby te zmienne maksymalnie wprowadzać, aby moi pracownicy, mając do wyboru, czy mając myśl, że a może bym zmienił, bo jest ciężko, bo jest duży ruch, powiedzą, no nie, ale ten szef jednak, nie wiem, wpada z krasantem, jest miły, pochwali, e, da premię jakąś, da procent od, e, sprzedaży na przykład, e, frytek, że jest bardzo, bardzo wiele rzeczy dodatkowych, które determinują to, że ta osoba chce nadal z nami, e, być.
Tak.
Natomiast no, kończąc tą moją myśl, e, nigdy się nie zgadzałem, nigdy się na to nie zgadzam, żeby swoim pracownikom czy współpracownikom nie płacić.
Mhm.
To powinno być karalne do potęgi entej.
Zgadzam się z Tobą całkowicie. Niemniej jednak za każdym razem, jak wrzucimy jakikolwiek post, pigułkę wiedzy, filmik na Instagrama, czy to na TikToka, czy to na YouTube'a, to mierzymy się z dwiema stronami. Z jednej strony restauratorów, którzy czują się często przed, przez pracownika oszukani, bo wiesz, bo umówił się i nie przyszedł, bo przyszedł, ale zapił, bo nie, nie zrealizował danego, albo zostawił tego restauratora w środku sezonu i wziął zwolnienie lekarskie i poszedł gdzie indziej. A z drugiej strony mierzymy się z komentarzami osób, które zostały oszukane przez tych restauratorów. Jest na to jakiś złoty środek?
Wiesz co, no, ja go raczej nie znam, natomiast no, ja pracuję w biznesie, w biznesie sezonowym i, i tak naprawdę ja wiem, że tak m-, może być. I też się z tym spotkałem nieraz, że, e, przychodził pracownik i ja poświęciłem pieniądze i czas, aby go wyszkolić przez dwa trzy tygodnie, po czym on brał wynagrodzenie trzeciego tygodnia i dostałem es em es a, że już się nie zjawi.
Mhm.
Mimo że mamy umowę wiążącą na przykład z okresem wypowiedzenia, nie wiem, tam trzy tygodnie czy, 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 czy dwa tygodnie.
Mhm. Mhm. Tak.
E, I tak naprawdę z mojej strony wymaganie od tego, że on przyszedł do pracy, wiem, że będzie robił wszystko, abym ja mu podziękował jak, naj-, jak najszybciej.
Tak.
Zresztą wy na szkoleniu mówicie, że gastronomia to jest ciągła re-, rekrutacja, ciągle rekrutujemy, rekrutujemy i szukamy tych pracowników, którzy z nami są. I też jeżeli chodzi o sezonowość, to jest tak, ja m-, wiem, jak to wygląda u mnie, że jak mamy kwiecień, maj, czerwiec, kiedy pracownicy są jeszcze często m-, bez pieniędzy, oni biorą wszystkie zmiany, są bardzo chętni do tego, aby, aby pracować dużo i jak najwięcej.
Tak. Mhm.
Im bardziej ich te konto rośnie, czego się bardzo cieszymy, bo, bo ch-, ja w ogóle jestem dumny z tego, że moi pracownicy, jak z nimi się, nimi się rozmawia, to nie opowiadają, że na wakacje za granicę jadą.
Tak.
Jak miałem na te lat osiemnaście, to jechałem do, yy, Jastrzębiej Góry na wakacje, no.
Dokładnie.
Tym pociągiem słonecznym całą dobę, nie?
Tak, tak.
Natomiast oni już podróżują, bo te pła-, płace są na tyle korzystne, że mogą na sobie pozwolić. Natomiast no, jakby nie było, wiadomo, że im dalej w las, tym ciężej, a im ciężej, tym no, ci pracownicy już tych zmian nie chcą brać, bo już jest, jest ciężko, też ruch wzrasta, więc no, musimy ciągle rekrutować.
Mhm.
Ja nie lubię rekrutacji, naprawdę. Ja się do ludzi przywiązuję. Ja lepiej wolałbym mieć cały skład od trzech lat, znamy się. Z... Generalnie rzecz biorąc, to jest tak, że jak ja mam pracowników przed czterech lat, to ja znam ich rodziców, znam ich dziadków, ich e, dziewczyny i oni do nas przychodzą swoimi rodzinami cały czas. E, mój Kuba, czyli mój pracownik, mój były menadżer z pierwszego roku, obronił u nas e, licencjat, a teraz był z dyplomem magistra pokazać, że ma magistra i zrobili całą rodziną imprezę u nas w Kiełbasce. Więc no, to jest genialne dla mnie. Natomiast ja też to rozumiem, że oni też wyrastają z kiełbaski czy pracy w gastronomii, chcą iść pracować do hashtag normalnej pracy, czyli ósma, szesnasta i tak dalej. No gastronomia jest ciężkim kawałkiem chleba. No ale już tak kończąc, no, kończąc, no to myślę, że to, co wy mówicie na tych szkoleniach, że no rekrutacja, rekrutacja, no i szukanie ciągle tych pracowników. A to jest ciężkie, no bo kurczę, możemy serce włożyć w to, co robimy, a przychodzi nowy pracownik i musimy go od nowa uczyć. A to jest tak krótki okres, że to są dwa miesiące, trzy miesiące, że no
A teraz jeszcze jedno moje pytanie, bo zauważymy pewnego rodzaju tendencję, to znaczy jak zaczyna się robić grubo, to y, część pracowników ucieka w te miejsca, gdzie pracy jest mniej, a godzinówka ta sama.
tak. Ja się z tym spotykam, zresztą nawet w rozmowach, że jak przychodzą pracownicy do pracy i proponuję im współpracę, nagle słyszę, że wolą pójść gdzie indziej, bo jest mniejszy ruch. Nie daj Boże, jak widzą u nas kolejki przed budką, to już na wstępie wiedzą, że to nie jest miejsce dla nich do pracy.
<laughs> Będzie trzeba za dużo.
Tak, zresztą nawet y, ostatnio nas odwiedził taki bardzo znany influencer. Do tego zmierzam, że powiedział mi pracownik, że jeżeli będzie pozytywny, to on odchodzi z pracy. E...
Bo wzrośnie ilość wykonywanych czynności na godzinę.
Tak, no nie, nieważne co on powie, wiadomo, że będzie szum medialny olbrzymi, bo też, e, też jakby nie było, oparcie się o moje nazwisko powoduje duży ruch medialny. E, nieważne, czy to będzie negatywne, pozytywne, czy neutralne, to już nie ma żadnego znaczenia. Na pewno tych gości, mimo, mimo, mimo i tak, że mamy bardzo dużo, nam wzrośnie i na przykład, wiesz, dla mnie to jest duży problem, bo to jest pracownik, który pracuje z nami już parę lat, jest dobry, jest wyszkolony, znamy się, wiesz, na spojrzenia. Już nie, nie, nie muszę uwagi mu zwracać, bo on wie, że patrzę i on wie, co ma zrobić. I ja mówię do niego, mówię, stary, no nie martw się, będziesz zadowolony, ustalimy tak zmiany, tak w twojej wyna-. Miejmy ten problem, bo ja zawsze mówię, mówię moim pracownikom, jeżeli ja zarabiam i mam pieniądze, wy zawsze zarobicie.
Tak.
I oni wiedzą, że mają premię, wiedzą, że mają procent od tego, bo ja się z ludźmi chcę dzielić pieniędzmi, bo ja wiem o tym, że z niewolnika nie ma pracownika, wiem o tym, że jeżeli z nimi się kasą nie podzielisz, to oni pójdą gdzie indziej, więc mówię mu, stary, miejmy ten problem, żeby kolejka stała, to ja zarobię, ty zarobisz, będziemy wszyscy zadowoleni, nie?
Tak.
I to jest e, clue e, zakresu motywowania, który przerabiamy na szkoleniu menadżera gastronomii, na którym notabene.
Tak, ja byłem, jestem przeszczęśliwy, że tam byłem, no, <laughs> więc naprawdę, w sensie, no, tego nie trzeba reklamować. Generalnie rzecz biorąc, e, uważam, że warto tam pójść, warto ten, ten tydzień spędzić z wami, e, bo no, wiedza jest kosmiczna i, e, i to jest znowu to często coś na coś, coś, co wiemy, ale jak ktoś nam nie pokaże, to nie wiemy, ale też jest full wiedzy, której nie wiemy, e, a którą warto znać. Szkolenie jest jednym, ale potem powiem to, co najgorsze, to jest wdrażanie tych twoich wszystkich zasad.
O!
To już jest naprawdę ci-, ciężka praca. Bycie na szkoleniu jest ciężkie fizycznie, bo te osiem godzin siedzieć jest ciężko, ale potem to wdrażanie, ale przede wszystkim wi-, jak widzisz efekty tego, to wtedy jest radość. O.
A powiedz tak z ciekawości, co Cię najbardziej zaskoczyło po szkoleniu, co wdrożyłeś i okazało się, że to jest to.
Wiesz co, no ja po szkoleniu, to jak wiesz, od razu wysłałem swojego pana Pawła, menadżera do was <laughs> na szkolenie, więc, więc to poszło bardzo szybko.
Tak?
E, to, co wdrożyłem, no wdrożyłem przede wszystkim to, że zacząłem dzielić koszty na surowce operacyjne, e, i, e, i, i personalne, że to jest bardzo fajne.
Personel.
Być może nie do końca do mojej, e, s-, e, budki sezon-, sezonowej, ale projektowanie własnego zysku, żeby, od-, żeby wiedzieć, jaki chcemy zysk mieć i dzięki temu możemy wiedzieć, ile możemy płacić, jakie surowce możemy wybrać, e, jakie koszty operacyjne możemy sobie pozwolić.
Mhm. Mhm.
Ja powiem Ci zupełnie uczciwie, że ja teraz dzielę te koszta i na przykład zauważyłem, że ja mam bardzo wysokie koszta operacyjne. I, i teraz zaczynam szukać, na co wydajemy. Na te papiery, na tą chemię, e, na jakieś duperele, które, no, bez których moglibyśmy żyć, bo jak się robi zakupy, to tych pieniędzy w ogóle nie czuć, że one przepływają.
Okej. Mhm.
A dopiero jak już zaczynasz je segregować w tych kategoriach, czynsze, opłaty takie, marketing, nagle zaczynasz widzieć, gdzie te pieniądze ci uciekają.
Mhm.
Bo tak naprawdę to też jest, ja z tym się zgadzam, to co na szkoleniach mówicie, że warto zacząć szukać, y, nie ścinamy jakość produktu, nie ścinamy wynagrodzeń i tak dalej, tylko szukamy kosztów, które możemy zatrzymać.
Tak.
I nagle może się okazać, że naprawdę du- możemy zarobić dużo pieniędzy, które wydajemy, nie, nie wydając ich, nie?
Tak, otóż to.
I, i to jest genialne.
Tak.
E, wiesz, no przede wszystkim zmieniłem menu, czy już wprowadziliśmy te wszystkie e, alergeny, zgodnie z tym, co wymagane jest w prawie, te wszystkie mm, wagi, nie wagi, nie tylko, że mamy na kasie, bo to, bo to zawsze mieliśmy, ale no, żeby to goście wi- widzieli. E, no, spotkanie z panią Sanepidu, to w ogóle już totalnie jest...
No słyszałam!
O! Sanepid to wiesz, ja mam dwa razy w miesiącu, dwa razy w miesiącu mam sanepid, pa-, panią pozdrawiam serdecznie, bardzo lubimy się. E, ona pil-, pilnuje tego, żeby u nas było wszystko w porządku, ale wiesz, no to jest tak często, że no, to otwiera oczy, nie? Bo my, wiesz, często nie wiemy, co te pani, jak, jakie są jej zasady, role, my się poddajemy temu zupełnie bezwiednie.
Tak.
Em, warto jest wiedzieć, nie?
No to masz sanepid w takim bądź razie poukładane. No to jeszcze jedno moje pytanie.
Chwilowo. <laughs> Ma trupa w szafie, żeby go nie znaleźć, to, to absolutnie.
No oczywiście, no oczywiście.
No. Ale, ale generalnie rzecz biorąc, to jest fajnie, fajne, żeby dokładać wszelkich starań, żeby to miało ręce i nogi, żeby wszystko było w porządku, tak?
Tak.
No nie ma chyba punktu, w którym czegoś się nie znajdzie.
Oczywiście.
Natomiast no, e, mnóstwo wiedzy praktycznej przede wszystkim. E, no i na przykład pan Paweł, który był na szkoleniu, mówi, że fajne jest to, to też mi się podoba, że co jakiś czas robisz ane-, anegdotki i tak wszystko się...
Wiesz, z tymi anegdotami na szkoleniach jest plus i minus. Plus jest taki, te anegdoty są potrzebne po to, żeby człowiek miał ten bodziec, o taki moment odpoczynku, ale miał też bodziec emocjonalny, taki wiesz, to cię rozśmieszy, ta cię, ta cię poskłada, bo mówisz, jak to jest możliwe.
Tak. Tak.
Najtrudniejsze w anegdotach jest to, że one są prawdziwe, ale tak trudno w nie uwierzyć.
Ja bym polecał na przykład przyjść na szk-, na szkolenie dlatego, aby dowiedzieć się, co się wydarzyło, że trup był w chłodni, na przykład.
I to jest prawdziwa historia.
<laughs>
Pozdrawiamy <laughs> Półwysep. W każdym bądź razie tak. E, jedno z Sopotu. E, restaurator zamiast zadzwonić po straż pożarną w trakcie pożaru, zadzwonił do naszej trenerki, bo mu się wentylacja paliła.
Mogło gasić, no czemu nie?
Mogła gasić, dlaczego nie pobiegła z tym wiadrem? W związku z tym
No bo no, ale to chodzi o to, że w Akademii Gastronomii wygasicie wszelkie pożary.
gastronomiczny.
Gastronomicznej.
I jeżeli o to chodzi, słuchajcie, bardzo Was serdecznie zapraszamy na szkolenia menadżera gastronomii, ale nie tylko.
Warto. Warto. Ja w ogóle się nie, nie mogę doczekać dwójki na jesieni.
Ojeju, teraz będę zestresowana.
Bo już, bo już, już się zapisałem na, na dwójkę.
<laughs> Będziesz tutaj czy w Warsz- czy w Warszawie?
E, wiesz co, to się okaże, czy Warszawa, czy Sopot. To jest w połowie września bodajże, dobrze pamiętam, więc pewnie Warszawa, ale chyba że będzie pogoda piękna, to oczywiście kiełbaska będzie działała, więc będę tutaj.
Tak. Super, no to do zobaczenia.
Do zobaczenia. <laughs>
I z tym Was zostawiamy, moi drodzy. Serdecznie Was pozdrawiamy i do zobaczenia.
Do zobaczenia.